Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto okruszek. Jest to nietypowe ciasto, ponieważ ono jest z pozostałych ciast, ciasteczek, biszkoptów. Mamy coś suchego, niewykorzystanego, więc to wykorzystamy do ciasta okruszek. Mam tutaj 40 deko różnego rodzaju ciast, ciasteczek, ciasta drożdżowe tu mam, kruche ciasteczka i tutaj mam 1,5 szklanki mleka. Mleko, szklanka o pojemności 250 i gotującym się mlekiem zaleję nasze ciasta i pozostawię do ostudzenia. Ponadto będziemy potrzebować 4 duże jajka, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, pół szklanki mąki i 3 jabłka. Jak wspominałam, okruchy ciast, ciasteczek zalewam gotującym się mlekiem i pozostawiam do ostudzenia. To zrobi się nam taka papka, ale musimy ją całkowicie ostudzić. Jajka ubiję z cukrem i szczyptą soli na puszystą masę, a masę ciasteczkową już mam ostudzoną. Jabłka pokroję na mojej ręcznej krajalnicy. Jajeczną już mam ubitą, dodaję proszek, dodaję mąkę, dodaję jabłka oraz masę ciasteczkową. I dokładnie mieszam. Chyba będę musiała zwiększyć miseczkę. Ta miseczka jest troszeczkę za mała, więc przekładam do większej miski i całość połączę, dodając pozostałą masę ciasteczkową. I mieszamy.
Tak. I już mamy przygotowane ciasto. Wykładamy do formy 17 na 27 cm. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Jest to ciasto ekonomiczne, ponieważ niekiedy mamy jakieś ciasteczka, ciasto drożdżowe, drożdżówki i to wykorzystamy do ciasta okruszek. Powierzchnię wyrównujemy i dajemy na 50 minut w 170 stopniach. Ciasto okruszek wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto okruszek jest upieczone. Ciepłe posypałam startą czekoladą, a tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto okruszek.